Witam. Na podstawie książki Andrzeja Tchorzowskiego pod tytułem Wstęp do teorii wychowania oraz na podstawie własnego doświadczenia jako rodzic i nauczyciel chciałabym powiedzieć parę słów na temat częstych błędów wychowawczych popełnianych przez rodziców i opiekunów względem swoich podopiecznych, skutkujących trudnościami wychowawczymi. Tak więc zaczynając od początku, to podstawowym środowiskiem, w którym wychowuje się młody człowiek, jest przede wszystkim rodzina. Doświadczenia wyniesione z domu rodzinnego wywierają ogromny wpływ na całe nasze życie i to dzięki tym doświadczeniom młody człowiek uczy się, jak powinien postępować w dorosłym życiu, obserwując środowisko, w którym dorasta. Bardzo duży wpływ na osobowość młodego człowieka mają metody wychowawcze, które są stosowane przez rodziców, wychowawców czy opiekunów. Jednak pomimo wszelkich starań i najlepszych intencji nie mamy możliwości wychować dziecka bez popełniania błędów, ponieważ czasem nawet niewielkie i błahe pomyłki mogą wywrzeć negatywne skutki w rozwoju i wychowaniu. W książce znalazł się cytat znawczyni problematyki dotyczącej błędów wychowawczych Antoniny Guryckiej, który mówi, iż błąd wychowawczy zawsze leży po stronie wychowawcy, ponieważ to jego zachowania są przyczyną powstawania szkodliwych dla rozwoju wychowanka skutków. I rzeczywiście uważam, że to my dorośli kształtujemy i wpływamy na osobowość młodego człowieka, to jak funkcjonujemy, jakimi wartościami kierujemy się w życiu i jaki przykład dajemy, bardzo mocno oddziałuje na wychowanka. Pokrótce przedstawię 9 podstawowych błędnych zachowań, które zostały zawarte w książce, ponieważ myślę, że są one bardzo istotne, a stosujemy je na co dzień, nie zdając sobie sprawy, jaką krzywdę wyrządzamy dziecku nieświadomie. Oraz do tego sugestie zachowań właściwych osoby wychowującej opisanych przez Gurycką, które myślę, że są proste do wdrożenia, jednak trudne do wypracowania, ponieważ ciężko jest nam dorosłym zmienić nawyki, ale jednak konsekwentne działanie w końcu musi dać jakieś rezultaty. Tak więc błędnym zachowaniem jest na przykład rygoryzm, ścisła kontrola i brak swobody. Natomiast te zachowania powinno się zastąpić stawianiem realnych wymagań, równowagą kar i nagród oraz równoważeniem możliwości dziecka, aby te mogło sprostać powierzonym mu zadaniom.
Kolejnym błędem jest agresja fizyczna, jak i słowna. Chociaż uważam, że jest to oczywiste, że takie działania mocno wpływają na psychikę każdego człowieka, a tym bardziej dziecka, które jest wrażliwe i potrzebuje dużo zrozumienia, czułości i tolerancji. Hamowanie aktywności dziecka albo zmienianie rodzaju tej aktywności bez konkretnego powodu również należą do błędów wychowawczych, ponieważ dziecku trzeba dać warunki do rozwijania jego aktywności, a gdy jest potrzeba wyboru tej nowej aktywności, to zdanie dziecka powinno pełnić główną rolę. Również obojętność wobec wychowanka, brak zainteresowania nim czy stawianie siebie i swoich potrzeb na pierwszym miejscu źle wpływają na rozwój dziecka. Akceptacja, równowaga potrzeb, bycie wzorem i dawanie dobrego przykładu mają dobry wpływ. Podane zostały również zachowania rodziców, którzy są po prostu nadopiekuńczy, czyli tacy, co wyręczają dzieci we wszystkich czynnościach, nawet tych najprostszych. Rodzice spełniający wszelkie zachcianki dziecka bez względu na zachowanie czy wykonanie bądź niewykonanie powierzonych zadań, idealizowanie dziecka i stawianie go na piedestale, albo brak konsekwencji w podejmowanych decyzjach. Jednak rodzic powinien pomagać zamiast wyręczać, uzgadniać wspólnie z dzieckiem zasady i konsekwentnie się ich trzymać, mieć pozytywne, ale też adekwatne podejście w zależności od zachowania dziecka. I porównując podane zachowania, uświadomiłam sobie, że niełatwo jest wychować dziecko bez popełniania błędów, ponieważ proste codzienne czynności, nawyki i rzeczy, na które nawet często nie zwracamy uwagi, wpływają bardzo negatywnie na wychowanie. Popełnienie błędów wychowawczych na początku drogi rodzicielskiej skutkuje problemami w dalszym procesie wychowawczym, dlatego też ważną rolę gra tutaj współpraca opiekunów z nauczycielami, aby wspólnymi siłami znaleźć sposoby na zminimalizowanie bądź zredukowanie tych nieprawidłowości. Bieżącym przykładem jest czteroletni chłopiec z przedszkola, w którym pracuję, który miał problem z adaptacją. Nie chciał chodzić do przedszkola, nie chciał jeść, nie chciał się bawić z dziećmi, a jakikolwiek kontakt z rówieśnikami kończył się gryzieniem, szczypaniem, szarpaniem czy popychaniem.
Po rozmowie z rodzicami okazało się, że mają oni całkowicie odmienne podejście do wychowania syna, ponieważ tata jest stanowczy, rygorystyczny, stawia bardzo wysokie wymagania i skrupulatnie egzekwuje wykonane polecenia. Natomiast mama jest wobec syna uległa, we wszystkim go wyręcza, spełnia wszelkie jego zachcianki, idealizuje go i stawia na piedestale, czyli tak zwane oczko w głowie. Można powiedzieć, że rodzice kierują się książkowym wzorem błędnego podejścia wychowawczego, a więc od razu rozpoczęliśmy bardzo ciężką i trudną pracę nad redukcją tych trudności wychowawczych. Więc rodzicom zostało zaproponowane błędne zachowania zastąpić tymi właściwymi, co z czasem zaczęło skutkować pozytywnymi zmianami w zachowaniu chłopca. Przychodzi chętniej do przedszkola, zaczął jeść i próbować nowych smaków, zaczął w miarę możliwości dogadywać się z dziećmi i nawet zaczął się z nimi bawić. I mimo że jeszcze jest bardzo dużo pracy przed rodzicami, jak również przed nami, nauczycielami, ale na tym przykładzie można zauważyć, że bardzo wiele daje zmiana podejścia do wychowywania i konsekwentne podejście do zamierzonych zadań i działań. Na koniec chciałabym powiedzieć, że ja jako rodzic siedmioletniego chłopca o błędach wychowawczych dotychczas nie wiedziałam zbyt wiele i przyznam się szczerze, że ich nie dostrzegałam i nie zdawałam sobie sprawy z konsekwencji popełnienia nawet niewielkich błędów. Zakładam, że wielu rodziców ma podobnie. Jednak po przeczytaniu książki Andrzeja Tchorzewskiego, a przede wszystkim rozdziału dotyczącego nieprawidłowości procesu wychowania, myślę, że zmieniło się wiele w moim podejściu do wychowania, a sugestie zawarte w książce zaczęłam wdrażać natychmiast, co mam nadzieję szybko zacznie skutkować pozytywnie w mojej relacji z synem, bo myślę, że dziecko nie jest żołnierzem ani zabawką, tylko młodym człowiekiem, którego trzeba wspierać i pokazać mu kierunek, w którym powinien kierować się w drodze do dorosłego życia. I to byłoby na tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.